Niepokonana Sparta Kazimierza Wielka przyjechała do Kielc, gdzie w ramach 20. kolejki RS Active czwartej Ligi Świętokrzyskiej podejmie drużynę Orląt Kielce. Tak wygląda tabela, 8 punktów przewagi, do tego mniejsza liczba rozegranych spotkań nad drugim Alitem Ożarów. Orlęta Kielce, 9. miejsce, ex aequo z GKS Nowiny.
Obu drużyn.
Orlęta Kielce w bramce 1 Konrad Zacharski, 2 Adrian Maciejewski, 6 Maciej Walkowiak, 7 Kamil Łokieć, 8 Mikołaj Susło, z numerem 13 Kacper Śliwa, 18 Karol Dudzik, 19 Konrad Głowacki, z 20 numerem Dawid Szymański, 23 Sebastian Wąs, 27 Wiktor Węgliński, szkoleniowcem Tomasz Kołodziejczyk.
To
Drużyna gości, lidera Sparta Kazimierza Wielka, w bramce Arcjum Hamelka 1, 3 Michał Czekaj, 4 Adrian Jurkowski kapitan, 6 Andrzej Arkipał, 7 Tomasz Jodłowiec, 9 Krystian Kądzielski, z numerem 10 Kamil Bełczowski, 17 Karol Stanek, 18 Bartosz Bajorek, 19 Aleksander Zembala, 28 Bartosz Tetych.
która to
Poprowadzi dzisiejsze zawody Jakub Chrzanowski, asystenci to Robert Frączkiewicz oraz Karol Purtak. Witamy widzów wspierających kanał, a to ławka rezerwowych Orląt Kielce. Jest na niej dwukrotny reprezentant Polski Jacek Kiełb, były zawodnik Korony Kielce. Cześć.
Śląska.
Zaczynamy spotkanie 20. kolejki RS Active czwartej Ligi Świętokrzyskiej.
Co
Duża przewaga, by powiedzieć, że Sparta Kazimierza Wielka pewnie zmierza w kierunku Betclic trzeciej Ligi Grupy czwartej. Okazja dla drużyny gości Zębala. Zębala dogranie na trzeci metr, jeszcze jest okazja. Dośrodkowanie, to powinna być bramka, choć strzelał bezpośrednio Bartosz Bajorek. Zębala najpierw takim zagraniem wzdłuż linii bramkowej próbował znaleźć Tetycha, potem Bajorek uderzył na bramkę. Wielu piłkarzy z Małopolski jest w drużynie z Kazimierzy Wielkiej. Dośrodkowanie. Bajorek jest, czekaj, uderzenie, spore zamieszanie, efektowne uderzenie. Ale to było za mało, by pokonać Zacharskiego. Złożył się bardzo dobrze do tego strzału Karol Stanek. Wąs. Głowacki. Głowacki, prostopadłe podanie, okazja dla Orląt, uderzenie. Boczna siatka po strzale Karola Dudzika. Dobre, prostopadłe podanie w tempo od Głowackiego otrzymał Dudzik. Uderzył z pierwszej Piłkowski.
Jurki.
Jodłowiec. Stanek, Bajorek. Bajorek przy piłce, Bajorek, uderzenie broni. Konrad Zacharski, dobra wielopodaniowa akcja Sparty Kazimierza Wielka, zakończona strzałem z 20 metrów Bartosza Bajorka. Odbiór Zębali.
Okazja dla Sparty Kazimierza Wielka. Jest Bełczowski, Tetych zamyka tą akcję. Wycofanie do Bajorka zablokowane. To powinna być bramka Bełczowskiego, który nabiegał w polu karnym na to podanie. Bardzo dobre. Nie trafił w piłkę. Nie zrobił też tego Zacharski, ale też jest dobra interwencja Czekaja. Choć ta akcja jest kontynuowana. Zagranie do Głowackiego. Uderzenie Hamelka z trudem sparuje piłkę na rzut rożny. To była doskonała odpowiedź drużyny z Kielc na tą stuprocentową sytuację stworzoną. Maciejewski, strata piłki. Zagranie na wolne pole, Bełczowski, Bełczowski, zablokowany ten strzał, jeszcze Bajorek! Piłka w rękach Zacharskiego. Zatrzymany Maderak. Walkowiak, uderzenie broni Arcjom Hamelka. Świetna próba pomocnika Orląt Kielce, dużo miejsca, mocny strzał i Arcjom Hamelka musiał być gotowy, że możemy tego oczekiwać.
Gotowy na
Dośrodkowanie na pole karne, dobrze. Czekaj, po raz drugi blokuje ten strzał, jeszcze było tam sporo zamieszania, kolejny strzał! Arcjom Hamelka broni z problemami, łapiąc piłkę, utrzymał się przy piłce Bełczowski.
Spartę.
Trzech piłkarzy nadciągają kolejni, ale też zdążyli wrócić piłkarze Orląt. Uderzenie broni! Zacharski z problemami, ta piłka jeszcze po rykoszecie mogła zmylić dodatkowo bramkarza Orląt. Orlęta Kielce, Sparta Kazimierza Wielka 0-0 bez bramek.